Dzień dobry. Dzisiejszy temat to wyłączanie czynnika przez znak pierwiastka. Wybrałam trzy zadania z podręcznika G W O, drugie, trzecie i czwarte ze strony dwieście pięćdziesiątej trzeciej. Pod koniec tego filmu pokażę Wam, jak w sprytny sposób wyłączać czynnik przez znak pierwiastka. I tak na samym początku pokażę Wam dwie metody. Pierwsza metoda to jest roz-, rozłożenie liczby, która jest pod pierwiastkiem, na czynniki pierwsze. sto dwadzieścia osiem rozkładamy na czynniki pierwsze. Przypomnę, liczby, co to są liczby pierwsze? Są to takie liczby, które mają dokładnie dwa dzielniki. Dzielą się bez reszty przez siebie i jedynkę. Taką pierwszą liczbą pierwszą, jak gdyby tą najmniejszą liczbą pierwszą jest dwójka. sto dwadzieścia osiem jest liczbą parzystą, czyli na pewno dzieli się przez dwa. Tutaj piszę liczby, przez które się dzieli. sto dwadzieścia osiem podzielić na dwa, a tutaj zapiszę wynik. sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery też się dzieli przez dwa. sześćdziesiąt cztery podzielić na dwa, trzydzieści dwa. trzydzieści dwa też się dzieli przez dwa. To będzie szesnaście. szesnaście podzielić też na dwa będzie osiem. osiem też dzielę na dwa. Wyjdzie mi cztery. cztery też dzielę przez dwa. Wyjdzie mi dwa. No i dwójkę dzielę przez dwa. Tutaj w wyniku mam jeden. Tutaj nie mogę postawić jedynki, dlatego że jeden nie jest liczbą pierwszą. I ta metoda polega na tym. Po pierwsze, rozkładamy na czynniki pierwsze. Czy tutaj mogę zapisać czwórkę? Nie, bo cztery jest liczbą złożoną. Tu mogą być tylko liczby pierwsze. Patrzę, jaki jest stopień. Mam drugi stopień. Jeżeli jest drugi stopień, to jak gdyby biorę te liczby, które tutaj mam. Jeżeli są dwie takie same, to mogę sobie zaznaczyć w ten sposób. O, tu są dwie takie same, tak dwójkami, a ta nie ma jakby, nie mogę tego zaznaczyć. Czyli mam, tu mam dwójkę do drugiej, tu mam dwa do drugiej, tu mam dwa do drugiej. Czyli jeżeli jest w taki sposób, to mogę zapisać, że ta dwójka, tu mam jedną dwójkę do drugiej, drugą dwójkę do drugiej, trzecią dwójkę do drugiej. Na samym początku, przy pierwszym przykładzie zapiszę Wam tak dokładnie. Tu mogę zapisać, że to jest dwa do drugiej razy teraz ta dwójka dwa do drugiej, razy ta dwójka dwa do drugiej, razy dwa. Ale to na samym początku, później już nie będziemy tak rozpisywać. I jest taka zasada. To wynika z pierwszego filmu o pierwiastkowaniu Wam pokazałam. Jeżeli tutaj jest na przykład dwójka do drugiej i tu jest drugi stopień, to znak pierwiastka jak gdyby mogę anulować. On znika, czyli będzie dwa. I tak samo tutaj mogę zrobić. Jeżeli jest mnożenie, to mogę każdą z tych liczb napisać oddzielnie. dwa do drugiej razy ta dwójka do drugiej razy ta dwójka do drugiej razy i tutaj mam tylko dwójkę. I korzystam z, z tej własności. Tutaj mogę anulować, bo tu jest drugiego stopnia. Tutaj też, tutaj też. Czyli mam jak gdyby jedną dwójkę, drugą dwójkę i tutaj następną dwójkę. A tutaj już tak nie mogę zrobić. Tu mi zostaje pierwiastek z dwóch. dwa razy dwa razy dwa to jest osiem, czyli wyjdzie mi osiem pierwiastków z dwóch. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób jest taki, że myślę, co razy co da sto dwadzieścia osiem, z tym, że musi być w tym jedna z tych liczb, którą mnożę, czyli jeden z czynników. Muszę znać, ile jest z niego pierwiastek. I tak wiem, że sześćdziesiąt cztery razy dwa to jest sto dwadzieścia osiem. I wiem, że pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest osiem, dlatego zapisałam. Razy pierwiastek z dwóch. Jeżeli jest mnożenie pod pierwiastkiem lub dzielenie, to mogę jak gdyby napisać za pomocą mnożenia dwóch różnych pierwiastków. Czyli tak, pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest osiem razy pierwiastek z dwóch. I tak, żebyście wiedzieli, bo to jest sam początek pierwiastkowania. Jeżeli jest, tutaj mam osiem pierwiastków z dwóch, to jest inaczej osiem razy pierwiastek z dwóch. Tu czasami się nie pisze razy, ale ten znak jest. Czyli możecie spokojnie zapisywać. Tak albo tak. Tylko żebyście wiedzieli, że tu jest znak raz. Można tak napisać i tak. Przechodzimy teraz do zadań z podręcznika. Zadanie drugie ze strony dwieście pięćdziesiąt trzy. Tutaj już mam trzeciego stopnia. Co robimy? Skupię się na wyłączaniu czynnika, używając tego rozkładu na czynniki pierwsze. dwieście szesnaście rozkładamy na czynniki pierwsze. dwieście szesnaście podzielić na dwa. Ile to będzie? sto osiem. sto osiem podzielić na dwa to jest pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery podzielić na dwa to będzie dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem, no to jest liczba nieparzysta, nie mogę podzielić przez dwa. Następna liczba pierwsza to będzie trzy i na trzy mogę.
dwadzieścia siedem podzielić na trzy to jest dziewięć, dziewięć podzielić na trzy to jest trzy, trzy podzielić na trzy to jest jeden. Tu jedynki, przypominam, nie piszę. I patrzę na stopień. Tu jest trzeciego stopnia, to sobie zaznaczam takie trzy liczby. Dwójka do potęgi trzeciej. I z trójką robię to samo. Czyli mogę sobie zapisać tak. dwa do potęgi trzeciej razy trzy do potęgi trzeciej. I tu jest tak samo. Jeżeli jest mnożenie, to mogę zapisać jako dwa pierwiastki i też mnożenie ich. Jeżeli jest trzeciego stopnia, to tu robię to samo. To ten znak się anuluje. Czyli wyjdzie dwa razy trzy, a dwa razy trzy to jest sześć. Można to oczywiście zrobić dużo szybciej. dwieście szesnaście. Jak to zrobić szybciej? Jeżeli widzę, że tutaj jest dwa do potęgi trzeciej, to wiem, że to by było pod pierwiastkiem i na pewno ten znak się anuluje. Czyli mogę napisać od razu dwa. Tu też jak widzę trzy do trzeciej, to mogę napisać trzy, że wyjdzie jako jedno spod znaku pierwiastku, nic do potęgi. Czyli mam sześć. Następny przykład zadania drugiego. Jeżeli widzę, że pod pierwiastkiem jest minus, no przypominam, że minus pod pierwiastkiem może być tylko wtedy, kiedy stopień pierwiastka jest nieparzysty. Na pewno w wyniku będzie minus. To sobie zapiszę już minus. I siedemset dwadzieścia dziewięć rozkładam na czynniki pierwsze. siedemset dwadzieścia dziewięć jest podzielne przez trzy. siedemset dwadzieścia dziewięć podzielić na trzy to będzie dwieście czterdzieści trzy. dwieście czterdzieści trzy też jest podzielne przez trzy. To będzie osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden też jest podzielne przez trzy. Przypominam, jeżeli suma cyfr, z których się składa liczba, jest podzielna przez trzy, to cała liczba jest podzielna przez trzy. osiem dodać jeden to jest dziewięć. dziewięć jest podzielne przez trzy, to liczba osiemdziesiąt jeden jest podzielna przez trzy. osiemdziesiąt jeden podzielić na trzy to jest dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem też jest podzielne przez trzy, to będzie dziewięć. dziewięć też jest podzielne przez trzy i trójka jest podzielna przez trzy, to nam wychodzi jeden. I wracamy do naszego przykładu. Stopień jest trzeci, czyli łączymy sobie po trzy. O, jak ładnie nam tu wyjdzie.
Nie musimy tutaj już pod pierwiastkiem pisać, ale widzę, jeżeli jest taka jedna trójka, tu jest następna, to mogę od razu napisać trzy razy trzy. To, co mi tutaj wyjdzie do potęgi trzeciej, to mogę napisać jako takie jedno tutaj. I już nie pi-, nie pisze się wtedy potęgi. Czyli będzie ile? Minus trzy razy trzy to będzie dziewięć. Następny przykład. A, następne zadanie tutaj mam. Zadanie trzecie ze strony dwieście pięćdziesiątej trzeciej. A co zrobić, jeżeli mamy tutaj już jak gdyby rozłożone na czynniki pierwsze? Jak, co, jak to wygląda? siedem do potęgi czwartej to tak jakby było siedem razy siedem razy siedem razy siedem razy cztery razy cztery. Czy to jest rozłożone na czynniki pierwsze? Tu? Nie, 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 bo tutaj powinno być dwa razy dwa i tu też dwa razy dwa. Czwórka jest liczbą złożoną. To nie jest rozkład na czynniki pierwsze tutaj, tu, nie, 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 nie. Wracamy do tego przykładu. Jeżeli jest tak już zapisane, o tak sobie pomyślcie, bo tu trzeba by było zamienić na dwa razy dwa, żeby to było y, rozkład na czynniki pierwsze. Ale wracamy tutaj. Jak zrobić, jak jest coś takiego? Najprościej pomyśleć sobie tak. siedem do potęgi czwartej. Działania na potęgach. siedem do potęgi czwartej to inaczej. siedem do potęgi drugiej razy siedem do potęgi drugiej, bo wykładniki dodawaliśmy. To napiszemy siedem do potęgi drugiej razy siedem do potęgi drugiej razy cztery do potęgi drugiej. Jeżeli jest mnożenie pod pierwiastkiem, możemy to zapisać jako iloczyn trzech pierwiastków. Czyli będzie siedem do drugiej, pierwiastek z siedmiu do drugiej razy pierwiastek z siedmiu do drugiej razy pierwiastek z czterech do drugiej. Tutaj mogę się pozbyć tego znaku pierwiastka, czyli wyjdzie nam siedem razy siedem razy cztery, czyli będzie czterdzieści dziewięć razy cztery, a czterdzieści dziewięć razy cztery to będzie czterdzieści dziewięć razy cztery, sto dziewięćdziesiąt sześć. Następny przykład. Pod pierwiastkiem pięć do potęgi czwartej razy dwa do potęgi szóstej razy siedem do potęgi drugiej. <laughs> Tak mnie korci, żeby od razu powiedzieć Wam taki sprytny, łatwy sposób. <laughs> Zrobimy tak. Zapiszę to jako takie y, oddzielne pierwiastki, jako mnożenie pięć do potęgi czwartej razy pierwiastek. Tu mam pierwiastek z pięciu do potęgi czwartej, pierwiastek z dwóch do potęgi szóstej razy pierwiastek z siedmiu do potęgi drugiej. Tu jest łatwo, bo tu będzie, tu się anuluje, ale co zrobić z tymi? Pokażę Wam od razu taki sprytny sposób. Jeżeli tu jest drugi stopień, A tu jest czwórka. To możecie sobie pomyśleć tak. Ile tych dwójek jest w tej w czwórce? Ile jest dwójek? Dwie. Jeżeli są dwie dwójki, to możemy zapisać, że to będzie pięć razy pięć, czyli inaczej pięć do drugiej. Dwie dwójki są takie, czyli pięć do drugiej razy. I tu mogę sobie pomyśleć tak, tu jest drugi stopień. Ile dwójek jest w szóstce? Trzy, czyli będzie dwa do potęgi trzeciej. Tu jest drugi stopień. No ile dwójek w dwójce? Jedna, czyli będzie jedna siódemka. Albo siedem do potęgi pierwszej, jak już tak bardzo, bardzo dokładnie chcecie. pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć. dwa do potęgi trzeciej to jest osiem. Razy siedem. Ile to, to będzie? sto dwadzieścia pięć razy osiem, dobrze. dwieście razy siedem, można sobie zasłonić zera. dwa razy siedem, czternaście. Odsłaniamy te zera, czyli wyjdzie nam tysiąc czterysta. Przechodzimy do następnego przykładu. Wybrałam takie przykłady, które mogą być dla Was trudniejsze. I tu też zrobimy tym sprytnym sposobem. Zapiszę jako iloczyn trzech różnych pierwiastków, czyli będzie trzy do trzeciej razy dziesięć, pierwiastek, y, pierwiastek z trzeciego stopnia z trzech do trzeciej, pierwiastek trzeciego stopnia z dziesięciu do szóstej i pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch do potęgi dziewiątej. I takim prostym sposobem naszym. Tutaj możemy to anulować. Ile trójek w trójce? Jedna, czyli trzy do pierwszej razy ile trójek w szóstce? Dwie, czyli mogę zapisać dziesięć do potęgi drugiej, bo dwie są. To jest taki prosty, szybki sposób. Ile trójek w dziewiątce? Trzy, czyli mogę zapisać dwa do potęgi trzeciej. I tak szybciutko. trzy razy dziesięć do potęgi drugiej to jest sto. dwa do potęgi trzeciej to jest osiem. Mnożenie jest przemienne, czyli możemy sobie zrobić tak. trzy razy osiem to będzie dwadzieścia cztery razy sto, czyli wyjdzie nam dwa tysiące czterysta. I na sam koniec taki sposób, takie, takie trudniejsze przykłady. Jeżeli jest trzeci stopień, pierwiastek trzeciego stopnia, pod pierwiastkiem jest dwa do potęgi dziesiątej. Co robimy? A no tak. Ile trójek jest w dziesiątce? Trzy.
Y, tych trójek w tej dziesiątce trzy, czyli będzie dwa do potęgi trzeciej, bo są trzy trójki w dziesiątce. trzy razy trzy to jest dziewięć, czyli zostanie pod pierwiastkiem jedna dwójka. Mam nadzieję, że rozumiecie ten sposób. Drugie, tutaj mam dwunastkę. Ile trójek w dwunastce, czyli stopień, a tu mam potęga. Ile tych trójek jest w dwunastce, to do tej potęgi będzie ta dwójka. Tutaj jak już wykonam to pierwiastkowanie. Będzie do której potęgi? Ile trójek jest w dwójce? Dwunastce, przepraszam. Ile trójek jest w dwunastce? dwanaście podzielić na trzy to jest cztery. No i można od razu to wykonać. dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście. Tutaj też możemy sobie wykonać. dwa do potęgi trzeciej to będzie osiem. Pierwiastków trzeciego stopnia z dwóch. I ostatni przykład. Tu jest drugi stopień. To przepisuję dwójkę, bo tu mam dwójkę. I teraz tak. Ile dwójek jest w trzydziestu? trzydzieści podzielić na dwa to jest piętnaście, czyli będzie dwa do potęgi piętnastej. Bardzo dziękuję.